No i ja jestem na zakupach z Cleo. No tak, z Cleo. I podchodzimy do lady, żeby kupić takie sukienki, nie? I Cleo do tej kasjerki. Ej, ty, po prostu nie wierzę, pracujesz w takim sklepie prawie najmodniejszym, gdzie wszystkie upiory chcą kupować ciuchy, a sama nosisz ciuchy ze śmietnika. A te twoje buty to jest totalny koszmar i w ogóle obciach. Nie wierzę, że ona tak powiedziała. No powiedziała. Wow, ale ona ma tupet. No, bezczelna jest. Czemu ty się z nią zadajesz? Nie zadaję się z nią. Zadajesz. No dobra, zadaję, ale to tylko... No bo nawet jest fajne, jak się tak bliżej pozna. Ta. Nie żartuj. No nie żartuję. Żartujesz? Nie. Żartujesz. Nie. Żartujesz. Nie, mówię ci, że nie. Przestań mnie już tak dręczyć. Dobra, nie to nie, ale... Ale żartujesz? Nie. Och, dobra, dobra, dobra. Myślałam, że żartujesz. No ale ja nie żartowałam, ona tak powiedziała. Ale jak tak można w ogóle powiedzieć? Sprzedała jej to później? No, sprzedała. Ale później pobiegła i się popłakała. Ona jest dziwna. Bardzo. Hej, Kadzie! A! Dziewczyny. Oh. Oh. Operetta? Co ty robisz? Ty jeździsz na rolkach? Czy to są moje rolki? Howleen mi je pożyczyła. Nie wiem, czy to są twoje. Tak, to są moje. No, to są jej. Aha, Howleen mówiła, że to są kupione nowe. Wow, ale ty jeździsz. Świetnie. Koszmarnie. Okropnie, jak ty w ogóle się nauczyłaś jeździć. Nie wiem, czy nie zauważyłyście, ale ja się dopiero uczę jeździć. No, ale jedyny plus to, że masz fajną fryzurę. O, dzięki, zrobiłam sobie ją akurat na rolki. Może Clawdeen ci poćwiczy? Co zrobi? Potrenuję z tobą, no bo no, jest dobra w jeżdżeniu na rolkach. No, niby jestem. No jesteś bardzo. Zrobisz z nią coś, żeby umiała jeździć? No mogę zrobić, ale no nie wiem, chcesz operetta? No jasne, każda pomoc się przyda. A ty to mi pomożesz w życiu.
Czemu? No bo ja nie chcę za bardzo jeździć teraz. Nie? Czemu? Och, no nieważne, jestem umówiona z Wenus na zakupy, a to raczej trochę długo potrwa. Okej, a ty, Clawdeen, ze mną już pojeździsz? Nie, bo ja idę do fryzjera. No, ja na razie cię odprowadzę, bo Wenus jeszcze nie przyszła. Okej. To narka, Operetta. To za 3 godziny się tutaj widzimy, okej? No spoko, to ja poćwiczę jeszcze sobie. Tylko nie zabij innych potwory. Inne potwory. Nie musisz się o to bać. Może nie. No, chodź. <laughs> Ojej. A nic ci nie jest? Nie. Ała. Co się stało? Wjechałam na ciebie. Sorki. Nie, spoko, nic się nie stało. Tylko mnie trochę. Jestem poobijana. Ale oprócz tego nic mi się nie stało. To dobrze, bo ja dopiero ćwiczę jazdę. No, trochę widać. Dobra, ja idę, bo się śpieszę i jeszcze się spóźnię. To pa. Narka. Pa. Och, muszę trochę poćwiczyć. Jak Clawdeen będzie ze mną ćwiczyć, to muszę chociaż umieć, no czy ja wiem, stać na rolkach. Bo nawet to mi nie wychodzi. Dlatego właśnie muszę poćwiczyć. 3 godziny później. No, jesteś nareszcie. No, jestem, jestem. Trenujemy już? Nauczyłam się stać na rolkach, więc jest spoko. No tak, ale stanie to dopiero początek. No wiem, ale jeździć też się nauczę. No tak. Z twoją pomocą będę bardzo dobra. Świetna. No tak, ale najpierw trzeba poćwiczyć. Mhm. To pokaż, co umiesz. Nic nie umiem. Ach, no coś tam umiesz. Nie. Na pewno umiesz. Nie, no to jeździ chociaż. Spróbuj jechać. Okej, okej. No, nawet mi nieźle idzie. A zobacz na to. Au. Au. No właśnie zobaczyłam i... Brawo? Nie. Raczej nie. O.
Jeszcze raz, okej? No dobra. Możesz spróbować jeszcze raz. Dzięki. Myślę, że już mi nie dasz kolejnej szansy. Czemu bym miała ci jej nie dać? A no właśnie. To jadę. Już czekaj. No, jeszcze raz spróbuję. A zobacz na to. O. Ale przyznaj, że to było super. No dobra. Wstań na chwilę i spróbuj się utrzymać, nie? No tak. O co chodzi? Bo będzie trudno. No to sobie usiądź. Okej. Co? Jest mały problem. Problem? Jaki problem? Z twoją jazdą. Ale ja myślałam, że nauczysz mnie tak dobrze jeździć. No, nauczyłabym cię. Ale czemu mnie nie nauczysz? No, chcę cię nauczyć, ale ty zaczynasz od trudnych trików. Na przykład jazda na jednej nodze, jest obroty i dlatego się wywracasz. Aha. Jakby co, przyniosłam taki kask. Tylko teraz nie wiem, czy dać go mi, czy tobie. A czemu sobie byś go dała? Nie tylko dlatego, że to mój kask, ale dlatego ze względu na bezpieczeństwo. Ale dam go tobie. No, spoko. Tylko kitkę muszę rozwalić. No tak. Przebierz się i spróbuj jeszcze raz, tylko bezpieczniej. Okej. Zrobię, co tam chcesz. No, to spoko. Mhm. No i od razu lepiej. A muszę ci przyznać, że wyglądam jak bałwan. W tym kasku jeszcze z dziurami na uszy. Nie miałaś innego? Nie, przecież jestem wilkołakiem, nie noszę zwyczajnych. A, dobra, niech ci będzie. Sobą będę miała ten. I spróbuj zwyczajnie jechać. Okej, dobra. Zwyczajnie to ja umiem, zobacz. Wow. Widzisz? Umiem. No, brawo. Świetna jesteś. Dzięki. No i co? Jeszcze trochę poćwiczymy i będziesz umiała. Mhm. Brawo! No super, brawo! Świetnie sobie poradziłaś. No dzięki. Miałaś rację, jak się zacznie od łatwych rzeczy, to reszta też będzie łatwa. A nie mówiłam? Mhm. <laughs> No dobra, to dzięki za wszystko. Mogę zatrzymać rolki i kask? No tak, ale może... Albo dobra, tak. No to chodź, pokażemy dziewczynom, czego się nauczyłaś. Mhm. Będą zachwycone i zaskoczone. No. Mam już wszystko. Wow! <laughs> No umiem dosłownie wszystko, nawet tyłem jechać. Tak. No. Jestem super. Dzięki, że mnie nauczyłaś. Spoko. To chodź. Mhm. Następnego dnia. Wow, jeśli Clawdeen nauczyła jeździć operettę na rolkach, bo jeździła kiepsko. Aha, poczułam to na własnej skórze. A ja tego raczej nie zauważyłam. A, serio? Serio? No nie zauważyłam. No dobra. To... No to... A! Aby! Ach. Dobra, to co zrobisz? No nie wiem, po prostu... To będzie jakiś cud chyba. Zakład, że no się nauczy? Nie. Bo wiem, że i tak wygram. A skąd to wiesz? No bo ona jeździ koszmarnie. Mhm. To ja lecę. No, już idzie. O. Hej, Clawdeen. Cześć. Jak tam z nauką operetty jazdy na rolkach? Jest świetna. Serio? Tylko głupio wygląda w tym kasku. <laughs> Wow. No, głupio. Ja bym w nim wyglądała ładniej. Ej. No co? Mówię prawdę. Umiem jeździć tak, umiem jeździć tyłem, na jednej nodze. Skakać umiem, piruety robić. A wy to co? Jestem dobra? O, rany. No a jak? Wiesz, to dobrze, że nie założyłam się z Abby. <laughs> Wow, Clawdeen, ty to jesteś świetną nauczycielką. Nauczysz mnie? A mnie? Ej, ty nie umiesz? No jasne, że umiem. To czemu miałabym cię uczyć? No właśnie. Jeździsz gorzej ode mnie, tak? Nie masz się czego martwić. Ej, wcale, że nie. Ale na serio jesteś świetną nauczycielką? Mhm.